Talita kum, mówię ci, chłopcze, wstań. Wcale nie umarłeś, lecz śpisz. Jeszcze życie wyjdzie ci.
Dobry Boże, prosimy Cię, abyś był z naszym życiu, abyśmy w naszym życiu rozpoznawali te miejsca, w których jesteśmy zniewoleni, kiedy sami wsadzamy się do niewoli, kiedy czynimy z naszego życiu, życia taki Egipt, miejsce ciemne, zniewolenia lub Babilon. Bądź z nami podczas tego naszego rozważania i spotkania z Twoim Słowem. Drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek naszych rekolekcji internetowych, Pusta Studnia. Kolejna sytuacja, jaką, nad którą chcemy się pochylić w Piśmie Świętym. I zapraszam Was do Księgi Ezechiela, do księgi, którą warto przeczytać całą i poczynić rzeczywiście refleksję o nas samych. Nie jest ona księgą prostą, ale jak Słowo Boże niesamowicie przejmującą. Historia narodu wybranego jest w miejscu tragicznym. Naród wybrany traci, najpierw rozpada się na dwa królestwa, traci wszystko, co, co, czym żył. Królestwo, Wielkie Królestwo Dawida rozpada się, podbijane przez, podbite przez Babilon i przez deportację, przesiedlenie traci miejsce swojego pobytu, jest gdzieś daleko od Jerozolimy. Wszystko wydaje się, że jest końcem. I w tym właśnie momencie historii działa prorok Ezechiel, który e, troszcząc się o kult, wywodząc się z tego, jako będąc kapłanem, e, wskazuje też na przyczyny takiej sytuacji e, i nawołuje do Izraela, aby zrozumiał, co tak naprawdę wydarzyło się w jego życiu i dlaczego on znalazł się w niewoli. I w dziewiętnastym rozdziale Księgi Ezechiela jest piękna pieśń żałobna, lamentacja. Pieśń, która opisuje nam alegorycznie historię Izraela, narodu wybranego, ale też możemy ją interpretować bardzo wyraźnie do naszego życia, do naszego, naszej sytuacji. Oto Ezechiel pisze, jest lwica, która obrazuje cały Izrael, która obrazuje no, tą rzeczywistość królestwa. Lwica, która wychowuje swoje lwiątka. I spośród tych jedno czyni królem, jedno jakby daje naprzód, aby przewodziło. To małe lwiątko, delikatne lwiątko staje się potężnym lwem, kimś mocnym, kimś twardym, kimś, przed kim rzeczywiście drży kolano, kogo boją się ludzie, który uczy się polować i jest, rośnie w nim ta potęga.
Ale jak to w życiu, czasami jest tak, że wielu nie lubi, jak rośnie kogoś potęga, albo inaczej, jak ktoś no, ma się dobrze, czy dobrze mu się powodzi, zostaje podbity, a lwiątko, ten dorosły lew, zostaje wprowadzony w niewolę, wprowadzony w niewolę i skierowany do Egiptu. Jeszcze ciekawe, ten lew jest okiełznany przez kółko, które wkłada mu się do nosa i ciągnie go w tą niewolę egipską. Matka czeka, nie doczekuje się, więc trzeba wysłać, uczynić z kolejnego małego lwiątka wielkiego lwa potężnego. I takim się staje, drugi. Na jego ryk, pisze Słowo Boże, ryk jego sprawia, że drżą narody, dorasta w sile, sytuacja się powtarza. I też w tym negatywnym stopniu zostaje wprowadzony w pułapkę i pojmany, i przez to kółko w nozdrzach prowadzony do kolejnej niewoli, do Babilonu. Ciekawe to jest, bo to obrazuje nas. To obrazuje nas, nasze życie, życie Izraela, że możemy być silni, mocni, możemy myśleć, że wszystko jest w porządku w naszym życiu, możemy na zewnątrz pokazywać się za taką maską twardości, nieugiętości, albo inaczej maską, która charakteryzuje się pewnością, że wszystko jest w porządku, wszystko mam pod kontrolą, każdą rzeczywistość mojego życia, nie mam w ogóle problemów i w tym wszystkim mogę wpaść w pułapkę. Jako wielki lew, jako ktoś mocny, tak jak te lwy, mo- może za mnie, na mnie zostawiona, zostanie zastawiona pułapka e, i mogę wpaść w niewolę. Egipt i Babilon to zawsze były w Piśmie Świętym symbole zniewolenia. Egipt, przecież tam Izrael przebywał na wygnaniu, w zniewoleniu, uciskany pracą, nie, niemiłosiernie też wykorzystywany, gdzie zatracał siebie. No i Babilon to wielkie mocarstwo, które trwało tylko sto lat, ale które było śmiertelnym zagrożeniem dla Izraela, dla Judei. Kiedy przez te sto lat dokonuje podbojów Izraela, deportacji kolejnych, przesiedleń ludzi, kiedy to właśnie Babilon niszczy, dokonuje rzezi Jerozolimy, niszczy świątynię Jahwe, uderza w podstawy religijne narodu wybranego, a na wygnaniu próbuje działać na wyniszczenie tożsamości Żydów, po to, żeby już nie czcili jedynego Boga Jahwe, żeby zatracili, zapomnieli o swojej historii życia.
A matka, która na to wszystko patrzy, z czasem usycha. Porównana do winoro, winorośli, e, ta winna latorośl jest złamana, e, wysuszona, e, nie daje już owoców e, i przesadzona na pustynię. A pustynia zawsze jest obrazem też e, grzechu. Pustynia jest obrazem braku życia, zaprzeczeniem życia. I tam na tej pustyni ona jest. I co to, co to mówi dla mnie? Jaki to jest obraz dla mnie? Że nieraz mogę sam wprowadzić siebie przez moje wybory, moje grzechy w takie miejsce, gdzie przesadzę się na pustynię. Że ten konar będzie we mnie, ale on już nie wyda owoców. Że mogę się oszukiwać. Mogę nawet się oszukiwać pod tym pozorem nazywania grzechów. Grzeszę, grzeszę, grzeszę. Łatwo mi to przychodzi, bo nie czynię refleksji, dlaczego to robię. Ale jest jeszcze jedno pytanie. Czy przypadkiem ja się nie wprowadziłem w niewolę? Czy ja nie jestem już w niewoli grzechu? W takiej niewoli, w jakiej był Izrael. Że z wielkiego, z wielkiego lwa stał się niewolnikiem prowadzonym, ciągniętym za nos. Czy mnie grzech nie wodzi za nos? To jest ważne po to, żeby uzyskać tą odpowiedź, bo Ezechiel, który nauczał, który pouczał naród wybrany, mówił: zobaczcie, nasze grzechy nas tu doprowadziły. Nasza niewierność, nasz brak wiary, nasze odejścia sprowadziły na nas niewolę. My o tym wiemy, ale nieraz nic sobie z tego nie robimy. I stajemy w takich pustych miejscach, suszach naszego życia i szukamy wyjścia, odpowiedzi. I to jest dla nas dzisiaj też taka prowokacja Słowa Bożego, takie zaproszenie, bo historia u Ezechiela kończy się tak, że oto Bóg chce pokazać, ja jestem wierny, ja jestem tym, który wyprowadza naród wybrany. Ja jestem tym, który daje wskrzeszenie, bo ta winna latorośl zasadzona na pustyni, ona już praktycznie nie ma wiary, nie ma życia, przez to nie ma wiary. Tam nie wystarczy podlać wodę, tam trzeba ją wskrzesić na nowo, zaszczepić na nowo. I to jest też tak w naszym życiu. Bóg nigdy nas nie składa. E, to jest niesamowicie ważne. Nie skleja, nie łączy, ale Bóg czyni nowymi nas. Czyni w sakramencie spowiedzi, czyni nas nowymi i daje nam zawsze ten moment, tą szansę, abyśmy wyszli z tych niewoli. Znajdź swój Babilon, bo każdy z nas ma jakiś. Znajdź swój Egipt. Znajdź w sobie to kółko w nozdrzu, za którym jesteś ciągnięty. Znajdź i odetnij ten łańcuch. Zrób to radykalnie. Z Bogiem, bo dasz radę. Każdy z nas da, bo On jest wielki, bo On wyprowadza z największego trudu. Odetnij ten łańcuch i bądź wolny, bądź jak lew, bądź siłą, bo jesteś wybrany przez Niego. Bądź mocnym lwem, który będzie ryczał o wielkości Pana, o tym, który daje nam prawdziwą wolność. O to dzisiaj prosimy. Amen.
Początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.